Siemanko, moi drodzy, witam was na kanale Geeks and Freaks. Ja jestem Ciżu, a dziś opowiemy sobie co nieco o Minerwie McGonagall, nauczycielce transmutacji oraz dyrektorce Hogwartu. Minerva to czarownica półkrwi, urodzona 4 października nieznanego roku, wybitna nauczycielka transmutacji w Hogwarcie oraz jego późniejsza dyrektorka. W swojej nauczycielskiej karierze była także opiekunką Gryffindoru. W wieku 50 lat owdowiała, a jej mężem był Elphinstone Urquhart. Była pierwszym dzieckiem Roberta i Isobel McGonagallów. Magiczne zdolności zaczęła wykazywać już jako niemowlę, na przykład przywoływała zabawki znajdujące się na górnej półce, a kot rodzinny wykonywał jej rozkazy, co zmusiło jej matkę do wyznania Robertowi prawdy o swoim pochodzeniu. Z biegiem czasu w rodzinie pojawili się także jej bracia, Malcolm i Robert, którzy również byli czarodziejami. Gdy miała 11 lat, otrzymała list z Hogwartu. Po przybyciu do szkoły tiara przydziału wahała się aż 5,5 minuty nad wyborem między Gryffindorem a Ravenclaw. Uczyniła ją to jedną z Hatstals, a ostatecznie to Gryfoni zyskali nową uczennicę. Okazała się bardzo utalentowaną czarownicą z predyspozycjami do transmutacji. Była prefektem oraz prefektem naczelnym. Na ostatnim roku osiągnęła najwyższe oceny z egzaminów, wygrywając także konkurs z transmutacji. Grała także w Quidditcha jako reprezentantka Gryfonów. Niestety, w ostatnim meczu na ostatnim roku została brutalnie sfaulowana, co skutkowało wstrząśnieniem mózgu, kilkoma złamaniami oraz trwającą przez całe życie chęcią ujrzenia porażki ślizgonów z rąk Gryfonów. Uczyła w szkole zaraz po jej ukończeniu, prawdopodobnie nauczała transmutacji, lecz w pewnym momencie rzuciła tę pracę i przez 2 lata pracowała w Departamencie Przestrzegania Prawa Czarodziejów w ministerstwie. Latem przed rozpoczęciem pracy w ministerstwie poznała swoją pierwszą miłość, Dougala MacGregora, z którym była zaręczona. Zerwała jednak zaręczyny, nie chcąc zostać wykluczoną ze świata czarodziejów za złamanie prawa tajności. Nigdy jednak nie przestała go kochać. Po 2 latach pracy w ministerstwie w 1956 roku rzuciła ją i wróciła do szkoły, gdzie nauczała transmutacji. Była również jedną z niewielu nauczycieli, którzy potrafili zachować ciszę w klasie, nie podnosząc głosu. Była surowa, jednak sprawiedliwa, co zapewniało jej szacunek większości uczniów, jak i nauczycieli. Jako wybitna czarownica została także jednym z niewielu zarejestrowanych animagów w Wielkiej Brytanii. W swojej drugiej formie zmieniała się w burą kotkę, która wokół oczu miała czarne obwódki, kształtem przypominające noszone przez nią okulary. Uważała, że inne formy magii nie są tak szlachetne jak sztuka transmutacji, w szczególności miała na myśli wróżbiarstwo, którym gardziła. Teraz krótko streścimy sobie jej pojawianie się w serii.
31 października 1981 roku, gdy dowiedziała się o śmierci Jamesa i Lily Potterów oraz o tym, że ich syn przeżył zaklęcie uśmiercające, była tym faktem wstrząśnięta. Jednak postanowiła szybko wziąć się w garść oraz sprawdzić nową rodzinę, do której będzie przywieziony ich syn Harry. Cały dzień obserwowała Dursleyów i bardzo szybko wyrobiła sobie o nich złe zdanie, jednak wiedząc, że tylko tam będzie bezpieczny ze względu na chroniącą go barierę związaną z krwią Lily, uwierzyła, że to jedyny słuszny wybór. W trakcie roku szkolnego 91-92 do szkoły po raz pierwszy przybył Harry Potter oraz pojawił się w Hogwarcie także kamień filozoficzny. I każdy z nauczycieli miał go w jakiś sposób zabezpieczyć. Minerva dodała ogromne szachy czarodziejów. Witała uczniów, którzy mieli przyjść na ceremonię przydziału. Była jednocześnie odpowiedzialna za czytanie nazwisk następnych dzieci, które podchodziły do tiary. W trakcie pierwszej lekcji ukazała, iż transmutacja jest najbardziej złożoną sztuką magiczną oraz najbardziej szlachetną, zmieniając katedrę w prosiaka oraz prosiaka z powrotem w katedrę. Kazała zmieniać uczniom zapałkę w igłę i gdy pod koniec lekcji udało się to tylko Hermionie, nagrodziła ją dodatkowymi punktami. Kilka tygodni później, gdy zobaczyła wyczyny Harry'ego na miotle, po tym, kiedy próbował odebrać Malfoyowi przypominajkę, która należała do Neville'a, poszła do ówczesnego kapitana drużyny Gryfonów Olivera Wooda i powiedziała, że znalazła mu szukającego. A jakiś czas później kupiła mu Nimbusa 2000, czyli najlepszą miotłę na świecie w tamtym okresie, aby Harry mógł porządnie trenować. W Noc Duchów, gdy w szkole pojawił się troll, poszła z innymi nauczycielami do lochów, gdzie podobno miał się znajdować. Jednak po sytuacji w damskiej ubikacji weszła do niej razem z innymi nauczycielami i pytając trójkę naszych bohaterów, co się stało, gdy Hermiona wzięła winę na siebie, była zszokowana oraz ukarała ją utratą 5 punktów. Jednak Harry'emu, jak i Ronowi przyznała po 5 punktów dodatkowych za szczęście. Pewnej nocy McGonagall nakryła Malfoya, gdy skradał się po korytarzach w nocy i ukarała go utratą 20 punktów oraz szlabanem. Potem natomiast trafiła na Neville'a, który chciał ostrzec Hermionę i Harry'ego, którzy chcieli przetransportować smoka, a których przyprowadził do nich woźny Filch i ukarała ich wszystkich utratą po 50 punktów dla każdego, co sprawiło, że Gryffindor spadł na ostatnie miejsce w rywalizacji domów i także jej pomysłem była wycieczka do zakazanego lasu z Hagridem. W roku 92-93 Minerva była już na samym początku wezwana do Harry'ego i Rona, którzy przylecieli do szkoły starym Fordem Anglia ze względu na to, że przejście na peronie zostało zamknięte przez Zgredka. Wyczarowała ona im talerz samonapełniający się kanapkami oraz nałożyła na nich szlaban. Punktów jednak im nie odjęła, ze względu na to, że ich wykroczenie zostało popełnione jeszcze przed rozpoczęciem semestru. Poinformowała także o całym zdarzeniu ich rodziny.
Gdy następowały ataki po otwarciu Komnaty Tajemnic, Minerva była bardzo przerażona, jednak twardo stała obok Dumbledora i pomagała mu zażegnać całą sytuację. Jednak po ataku na Hermionę oraz Penelope Clearwater wszystkim uczniom kazała pójść do swoich dormitoriów oraz przekazała im nowe zasady bezpieczeństwa, mówiąc jednocześnie, iż jeśli ataki nie ustaną, to szkoła zostanie zamknięta. Następnie ogłosiła, że egzaminy odbędą się zgodnie z planem. Jednak gdy Ginny Weasley została porwana do komnaty, była ona przerażona, tak jak i reszta nauczycieli. Musiała ona powiadomić uczniów, że następnego ranka będą musieli wsiąść do pociągu Hogwart-Londyn. Gdy Harry oraz Ron uratowali Ginny i zabili Bazyliszka, Fawkes przeniósł ich do gabinetu profesor McGonagall i tak chłopcy opowiedzieli jej oraz Dumbledorowi całą historię. Na trzecim roku rola Minerwy była zmniejszona. W tym okresie jej uczniowie dowiedzieli się, że jest animagiem. Zabroniła również Harry'emu wycieczek do Hogsmeade, ponieważ nie miał podpisanej zgody. Później zabroniła też tego Neville'owi ze względu na to, że ten zgubił kartkę z zapisanymi hasłami do wieży Gryffindoru, co pozwoliło włamać się tam Siriusowi Blackowi. Zabrała także Harry'emu błyskawicę, jego nową miotłę, którą dostał w zamian za zniszczonego Nimbusa, którego miał poprzednio, by ją rozebrać i przetestować pod kątem złych uroków, gdyż za radami Hermiony obawiała się ona, że mógłby przysłać ją Sirius Black, co ostatecznie okazało się prawdą, jednak nie z tych powodów, o których Minerva myślała. To m.in. dzięki niej Harry dowiedział się, że Sirius jest jego ojcem chrzestnym, gdyż podsłuchał jej rozmowę z Corneliuszem Knotem, Hagridem, profesorem Flitwickiem oraz Madame Rosmertą. W kolejnym roku była jedną z odpowiedzialnych osób za zapewnienie odpowiedniej organizacji turnieju trójmagicznego. Na samym początku roku próbowała powstrzymać także Irytka, który rzucał balonami z wodą w uczniów, jednak nie udało jej się to. Poskutkowało dopiero groźba wezwania Dumbledora. Była bardzo zszokowana wyłonieniem się nazwiska Pottera z Czary Ognia. Mimo jej sprzeciwów, Barty Crouch Senior zdecydował się, że musi wziąć udział w turnieju. Została ona wykorzystana przez Bartiego Croucha Juniora, podszywającego się pod Alastora Moody'ego, który zapytał jej, czy myśli, że Potter użyje skrzeloziela w kolejnym zadaniu. Usłyszał to Zgredek i podał Potterowi zioło. Gdy dowiedziała się, że nauczyciel obrony przed czarnomagiem jest śmierciożercą oraz że Voldemort powrócił, została członkinią zakonu Feniksa oraz poznała całą prawdę o Syriuszu. Piąty rok był trudny dla wszystkich, nie tylko dla profesor McGonagall. Ministerstwo uważało wówczas, iż Dumbledore zbiera armię przeciwko Knotowi, obecnemu ministrowi, więc wysłali Dolores Umbridge na stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią, którą później Knot mianował wielkim inkwizytorem Hogwartu, aby ta mogła wizytować i oceniać pracę nauczycieli w szkole. McGonagall nienawidziła Umbridge, jednak mimo wyraźnej niechęci z obu stron, nawet Umbridge nie mogła znaleźć absolutnie żadnych uchybień w sposobie nauczania Minerwy.
Gdy Harry zobaczył atak na pana Weasleya, to profesor McGonagall zaprowadziła go do Dumbledora. Gdy dyrektor musiał uciekać ze szkoły, a Umbridge zastąpiła go na stanowisku, była przekonana, że w końcu powróci na swoje miejsce. Podczas jednego ze spotkań dotyczącego przyszłej kariery z Harrym, oświadczyła Umbridge, iż pomoże Harry'emu zostać aurorem, choćby to miała być ostatnia rzecz, jaką zrobi w życiu. Została wtedy też oskarżona przez Dolores o to, iż liczy na to, że Dumbledore zostanie nowym ministrem magii, a ona sama starszym podsekretarzem i zastąpi Umbridge. Pomimo jej oczywistej niechęci względem wróżbiarstwa, pomogła nauczycielce tego przedmiotu Sybilli Trelawney, gdy ta została zwolniona przez Umbridge. Punkt kulminacyjny został osiągnięty podczas sumów z astronomii, gdy pod osłoną nocy Dolores wraz z kilkoma aurorami próbowali eksmitować Hagrida z Hogwartu. McGonagall chciała interweniować, lecz gdy krzyknęła, żeby zostawili go w spokoju, ci wypalili w nią czterema zaklęciami ogłuszającymi. Natychmiast została przeniesiona do szpitala Świętego Munga i spędziła tam czas prawie do końca roku szkolnego. Po bitwie w Departamencie Tajemnic, gdy powróciła, dodała każdemu gryfonowi biorącemu w niej udział po 50 punktów. Taką samą ilość punktów dodała też Lunie Lovegood z Ravenclawu. W roku 96-97 dalej uczyła transmutacji. Gdy Dumbledore był dotknięty klątwą, pomagała mu racjonalnie zarządzać szkołą, gdy jego siła była na wyczerpaniu. Była także odpowiedzialna za rozkład planu zajęć dla uczniów, którzy przystępowali do szóstego roku w Hogwarcie. Gdy dowiedziała się, że Harry nie wziął eliksirów ze względu na zbyt niskie wyniki, uświadomiła mu, że odkąd Slughorn uczy eliksirów, wystarczy mu trochę niższy poziom. Harry wziął od niej plan i poleciał wraz z Ronem na zajęcia eliksirów. Była ona także odpowiedzialna za ochronę szkoły podczas ostatniej misji Dumbledora oraz Harry'ego. Była zszokowana, gdy dowiedziała się, że Snape zabił dyrektora, gdyż nawet ona nie znała planu Dumbledora. Była oczywiście też obecna na pogrzebie dyrektora oraz przejęła po nim stanowisko. W ostatnim roku szkoła dostała się razem z ministerstwem pod kontrolę Voldemorta. Mianował on dyrektorem Severusa Snape'a. Jednak Minerva nie sprzeciwiała się tej decyzji, gdyż chciała chronić uczniów. Do maja trwała sytuacja patowa. W tym okresie do szkoły powrócili Harry, Ron i Hermiona, szukając Horcruxa. Otworzyła Amycusowi, jednemu ze śmierciożerców, a w tym momencie nauczycielowi obrony przed czarną magią, drzwi do pokoju wspólnego Ravenclawu i weszła tam z nim. Została tam obroniona przez Harry'ego, ukrywającego się pod peleryną niewidką. Złapała się wtedy za serce, gdyż nie wierzyła, że to naprawdę Harry. Ostrzegł ją on, że zbliża się Voldemort, więc wyszli z pokoju wspólnego, by zorganizować opór. Wpadła jednak na Snape'a i stoczyła z nim krótki pojedynek, zakończony ucieczką dyrektora, gdy ten zauważył biegnących Minerwie na pomoc nauczycieli.
Opowiedziała im o wszystkim i od razu zaczęli organizować obronę zamku, wiedząc, że nie powstrzymają Czarnego Pana, jedynie go opóźnią. Minerva dzielnie walczyła w bitwie, lecz gdy zobaczyła ciało Harry'ego noszone przez Hagrida, była bliska załamania. Jednak bitwa rozgorzała na nowo i była ona widziana, jak wraz ze Slughornem oraz Kingsleyem Shackleboltem walczyła z samym Voldemortem. Po pokonaniu Czarnego Pana rzuciła się na Harry'ego z gratulacjami, była szczęśliwa, że czas terroru dobiegł końca. Skupimy się teraz odrobinę na jej umiejętnościach magicznych, a trzeba zaznaczyć, że czarownicą była iście wybitną. Już jako niemowlę zaczęła wykazywać szczególne magiczne zdolności, a wybitnie utalentowana była w dziedzinie transmutacji. Zaklęcia, których używała, były niezwykle silne. W 1992 roku, kiedy Harry i Ron spóźnili się na ucztę, wyczarowała talerz kanapek, który sam się napełniał, co nie było wcale takie proste. Potrafiła także wyczarować cielesnego patronusa, umiała wykorzystywać go do komunikacji i była jedną osobą w serii, która wyczarowała 3 patronusy naraz. Fakt, że brała udział zarówno w pierwszej, jak i drugiej wojnie czarodziejów i w obu należała do zakonu, mówi nam jasno o jej umiejętnościach w dziedzinie obrony przed czarną magią czy pojedynków. Była w stanie również używać czarnej magii, choć jej nie praktykowała, co widać, gdy rzuciła zaklęcie Imperius na Amycusa Carrowa. Zaklęcia niewerbalne również nie były jej obce, co pokazała, gdy bez słów odczarowała Malfoya przemienionego Fredkę lub gdy w 98 roku obwiązała Carrowów srebrnymi sznurami. Profesor McGonagall była z pewnością jedną z najpotężniejszych czarownic w przedstawionym nam świecie. Jednak do mnie trafiła ona swoim charakterem, a niekoniecznie siłą. Z wierzchu surowa, wymagająca dyscypliny i zaangażowania od każdego ze swoich uczniów, nawet Neville'a. Jednak w środku była bardzo troskliwą i ciepłą osobą, co można zauważyć na przykład w tomie 7, gdy Amycus mówi, że Harry mógłby chcieć dostać się do wieży Ravenclaw, a ta z dumą zauważa, że Harry przecież należał do Gryffindoru, czyli jej domu. Jest to według mnie bardzo ciekawa postać oraz moja absolutnie ulubiona kobieca bohaterka w serii, zasługująca na więcej miejsca, a zwłaszcza w filmach. Dajcie znać, co o tym myślicie. Napiszcie jakiś komentarz, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, a jeśli filmik Wam się spodobał, to będziemy się widzieć w następnym. Na razie.